Teraz znowu coś z codzienności. Dzisiaj zapraszam Was do mojej kuchni. Ze względu na to, że dużo przejechałem kilometrów i potrzebuję dużo energii, postanowiłem sobie zrobić ucztę króla. Dzisiaj sobie serwuję pastę z parówkami. Pastę z parówkami. Później do tego jest kukurydza, cukinii i groszek. Do tego jeszcze wrzucę sobie francuskiego tuńczyka. A i najlepsze teraz, zamiast pesto dzisiaj sobie zapodaję z Casino sos napolitane. Oui. I będę przegryzał. O Jezu, jak ja dawno nie jadłem już ogórków. To jest z Casina. Cornichons en gros special sandwich and hamburger. Oui. Tak. I tak sobie dzisiaj będę pojadał. I żeby było jeszcze bardziej ekstremalnie, zaczął kapać. Więc wszystko na otwartym powietrzu, w środku natury. Jestem co prawda na campingu, ale też jest fajnie. No, zaraz sobie zapodaję jedzenie i będzie fajnie. Dobranoc.